Mam dłużej, ale nic, zaraz powiem panu.
Szanowni Państwo, czasami tutaj różnych rzeczy, o różnych rzeczach mówimy, ale też trzeba powiedzieć, co, co się też dzieje i dobrego.
Zaraz powiem.
I chciałbym tutaj panu burmistrzowi podziękować i P P U K, kierownictwu, które nie czekało miesiąc, dwa, jak to czasami bywało, tylko w ciągu dwóch dni usunęło dosyć poważne zagrożenie dla pieszych na drodze, na chodniku. Ogrodzenie po prostu zaniedbanej posesji wystawało dosyć mocno w chodnik. No i zostało usunięte w ciągu chyba dwóch dni od zgłoszenia i chciałbym za to podziękować, bo to był problem, który narastał, który się powiększał. I również chciałbym podziękować za usunięcie na ulicy Wąskiej tych pozostałości po działkach różnych, fragmentów betonu, który był w pasie drogowym. Również za to bym chciał podziękować i, i panu burmistrzowi, i kierownictwu P P U K. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę, pan radny Ryszard Bettinger.
Panie Przewodniczący, no jakby powiem panu parę słów. Ja jestem też chyba równoprawnym tutaj członkiem Rady, nie tylko pan Irek Purgacz i kolega, że mógł w czasie y, odpowiedzi na interpelację dyskutować. Pan mnie ostatnio odebrał głos. Czy pan się teraz obawia zwycięzców?
Nie przypominam sobie.
Chyba tak. Ja jestem równoprawny i teraz nie życzyłbym sobie, żeby pan mnie teraz odbierał głos, jak ja będę też.
Ale ja nic nie mówię, czego pan się mnie czepia?
Ja mówię na przyszłość, żeby pan mi nigdy nie odbierał głosu, jak będę dyskutował z panem burmistrzem w czasie odpowiedzi na interpelację.
Musi, musi pan zauważyć, panie radny, że to ja udzielam głosu i trzeba się po prostu do tego zastosować.
Widocznie, panie, panie przewodniczący, ja się nazywam Ryszard Bettinger. I proszę mnie traktować jako Ryszarda Bettingera. I nie ma tu różnicy, czy to pan Ireneusz Purga, czy to Ryszard Bettinger. Jeżeli pan nie zwraca uwagi, tak to i pan sobie zaznaczy.
Jest różnica.
No. Bo ja, ja też potrafię panu zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o interpelację. Panie burmistrzu, to co pan mówi, e, odpowiedział pan, to znałem i to pan powtarza cały czas. To są slogany, cały czas slogany. Bo jeżeli ja mówię odnośnie placu zabaw, że yy, furtka jest otwarta, że psy wchodzą, że yy, yy, nie ma oświetlenia. Pan mnie cały czas mówi, na drugi rok. Pytam się, ja zadałem pytanie. Przedsiębiorstwo wykonywało pewne zadanie. Jest gwarancja. Dlaczego w czasie gwarancji tego nie zrobiono? To się nie stało dzisiaj, tylko to się stało, kiedy to ja już zgłaszałem? Już zgłaszałem w maju, w czerwcu, w lipcu, w sierpniu.
I nic się nie dzieje. To nie jest odpowiedź, panie burmistrzu. Czyli dwieście tysięcy, jeżeli przeczekamy, to te dwieście tysięcy pójdzie na marne. To nie jest to, że pan mnie dzisiaj powie, bo na drugi rok. Nie. Ja chcę, żeby było usunięte wady, proste wady, które nie spowodują dalszej degradacji tego. Przecież to, jak ja zgłaszałem na, na, na którejś sesji jakiś problem, czy tu kolega teraz, że usunięto to. Przecież tam też jest niebezpieczeństwo, bo psy, jak to się mówi, wchodzą, załatwiają się, a niech będzie jakaś choroba. Kto to odpowie? Przecież tam dzieci przebywają. Rozumie pan? Jeżeli chodzi o te... Yy, i pytałem panu się, że była gwarancja. Nie wiem na ile lat. Czy to na rok gwarancja? Jeżeli na, na rok, to już dawno musiał by to zrobić, bo już teraz gwarancja minęła. Ja mówiłem wcześniej, żeby w ramach gwarancji, bo jeżeli słupki się rozchodzą, to chyba przedsiębiorstwa źle zrobi. Panie burmistrzu, dlaczego tym się interesuję? Dlatego, że ja, tak jak mówiłem wcześniej, też załatwiałem ziemię nieodpłatnie, żeby tam było ładniej. Załatwiłem sporo tej ziemi, żeby przywiozłem. W związku z tym to nie jest odpowiedź dla mnie. Jeszcze jedno, no bo to nie, nie wszystko. Druga sprawa, odnośnie pan odpowiedział na temat y, tego spędu i tak dalej. To się nie odnosiło do nauczycieli. Ja to powiedziałem faktycznie, tak, słowa i wcale nie będę za to przepraszał. To do organizatorów toczyło. Wskazałem organizatorów, że organizatorzy, organizatorzy zrobili spęd. Tak jest, bo ten spęd sam pan się przekonał. trzysta ludzi przyszło, trzysta nie przyszło, bo uważało tak jak ja. Tak jak ja, ja rozmawiałem z tymi ludźmi. To nie jest to. To jest święto nauczycieli, które faktycznie bo było, powinno być święte, a nie po to, żeby zaprosić, dać zjeść i dziękuję, do widzenia. Bo taka tylko rola była. Widocznie tylko ta rola była potrzebna pod wybory, bo pod innego, inaczej to nie było. I proszę bardzo, bo pan nie odpowiedział, proszę bardzo, żeby takich imprez w, sal, w salach gimnastycznych nie było. Zna pan zasady, bo nie będę mówił. Nie wolno alkoholu pić, obojętnie jakiego, czy to szampan, czy to wino. Nie wolno. W salach gimnastycznych to jest szkoła. To jest szkoła. I tam dzieci po prostu ćwiczą i nie wolno. Następna sprawa odnośnie znowu tego baraku. No pan znowu ten slogan mówi, a bo było, odpowiadałem. Nie, ja powiedziałem, proszę, ktoś odpowiada za to. Przecież to kilka dni stało. Ludzie dzwonili, ludzie pisali, przychodzili. Przecież tu był cały rejwak z tym, z tym tematem. I pan wiedział o tym i tak dalej. I to stało jak stało. Dopiero się jak widocznie ktoś nacisnął mocno na pana, to nie miał już pan wyboru i trzeba było to sprzątnąć.
Dlatego ktoś, ktoś za to odpowiada. Kto zezwolił? Przecież wszyscy to pisali, przecież pan też chyba czyta i tak dalej. I widzi pan, jeżeli pan się interesuje miastem, to pan widzi. Dlatego mówię, to nie jest taka odpowiedź, że ja sobie odpowiem, no bo ten pan tak zrobił i tak dalej. Nie. To samo, może pan nie zauważył, nie odpowiedział pan mnie na interpelację. Jedna to już nie jest... Yy, wycofuję się z tego, bo wiadomo, że tam przedłużył pan do piętnastego grudnia coś oddanie y, tego y, żłobka, tak? piętnastego grudnia, tak? To, to nie wiedziałem, bo ja tylko myślałem, że do piętnastego października, czyli ja wycofuję, ale chodzi o most. O most, czy, bo wiem, że oddanie było wcześniejsze, czy naliczyliśmy kary za to? To pytanie.
Proszę, panie burmistrzu, bo...
Bo co panu się śpieszy? Pan poczeka.
Nie, nie.
Jak ja skończę, to ja powiem panu.
Ale ja widzę, że panu się spieszy.
Odpowiadając na interpelację, teraz ja mówię, tak?
Nie, ja mam czas.
Także dziękuję bardzo. Już wiem, że pan radny był uprzejmy skończyć, to teraz ja. E, więc tak, no szkoda, panie radny, że w zeszłym roku, jak był plac zabaw budowany, nie pomyślał pan, a może światło trzeba tutaj jakieś dołączyć, a może kamerę?
Panie burmistrzu, ja jeszcze dodam, że tutaj pan radny się chwalił, że osobiście ten plac budowy nadzorował.
No to źle nadzorował. Przepraszam za moją ocenę. Przechodzę do drugiego pytania.
Panie Przewodniczący, czy, czy pan jest, może pan...
Yy, przepraszam bardzo, udzielam odpowiedzi na pytania, panie radny.
No ale zaraz, bo ten temat już nie zakończył.
Najpierw pan burmistrz, a później pan się odniesie.
Dobrze.
Udzielam odpowiedzi na pytanie kolejne co do tego cały czas podkreślanego spędu. Ja tak nie uważam. Osoby, które w tym dniu były i świętowały Dzień Edukacji Narodowej, przynajmniej do mnie wyrażały bardzo e, dobre zdanie na temat zorganizowanego właśnie takiego święta i w ten sposób. Co do trzeciego, tak zwanej e, przyszłej kawiarni, czy jak to czasami tutaj pan radny używa e, słowa szopa, to nie widzę problemu w tym momencie.
Ja nie wiem, czy to kawiarnia była, to pan powiedział, że kawiarnia. Ja nie mówiłem o kawiarni.
W tym momencie, tak, bo to było z przeznaczeniem na kawiarnię, tak, tak wnioskował, tak wnioskował podmiot, który e, pisał do nas pismo z prośbą o e, wydanie warunków. E, I tu jeszcze raz mówię, że podmiot nie dopełnił formalności, bo nie uzgodnił z konserwatorem zabytków i tyle. I ucinamy temat. Co do żłobka, no ja nie słyszałem, żeby żłobek już był otwarty.
Nie, nie, ja się pomyliłem, dlatego mówiłem, że myślałem, że piętnastego i yy, października, że powinien być zakończony temat, dlatego przedłużyłem, że nie dotyczy.
Nie, nie, nie. Będzie otwarty, jak będzie zgłoszony, jak będą wszystkie uzgodnienia z sanepidem i tak dalej, i tak dalej. To będzie w grudniu, ale dokładnie nie jesteśmy w stanie określić jeszcze kiedy. Czy...
No dobra, ja, ja się wycofałem z tego tematu.
Tak, jeżeli chodzi o kary, no tam nie są przewidziane żadne kary, bo
trzy tysiące złotych minimum za, za każdy dzień.
znaczy ta inwestycja nie podlega karom, o tak. Bo nie ma do tego powodu, żeby pobierać kary.
No, niewykonanie w terminie pewno jest.
W terminie.
Y, Umowa,
pierwszego listopada jest
Ja mówię o terminie.
umowa, umowa podobnie jak, jak umowa dotycząca suszy i, i kładki.
termin na razie, także
Przesunięty termin.
No tak.
na pierwszego listopada. To sprawdzałem dzisiaj w dokumentacji.
No ale jaki problem przesunąć na piętnastej godzinie?
No nie żaden problem.
O właśnie.
Było pięć dni suszy, można było
Za porozumieniem strony nie ma kar. <laughs>
A interes miasta?
Ważne, żeby w terminie wybudować. Do rozliczenia.
Musimy rozliczyć w tym roku, także na pewno zdążymy. Bardzo dziękuję panu radnemu za pytanie. Czy to nie wszystkie jeszcze?
Tak, tylko znowu pan wywinął się z, jedne, z tematu. Po prostu pana taka widocznie jest y, rola, albo tak pan umie tutaj lawirować we wszystkich sprawach, bo znowu pan nie odpowiedział mi, mi nic na temat y, tego placu zabaw.
Sztuka konwersacji.
Nic pan nie odpowiedział, jedynie pan wylawirował. No bo trzeba było w tamtym roku powiedzieć, no to światło, żeby było, jak budowaliście i tak dalej. Założenia były projektowe jedne, tak? Projekt został wykonany, tak? Tak. Okazało się po, poprzez y, y, działalność tego y, y, placu zabaw, okazało się, że potrzebne jest oświetlenie, więc się zgłasza oświetlenie, tak? Czy pan wszystko przewidzi? Czy pan wszystko przewidział na ten, y, na, y, u siebie, co robić od razu? Czy później pan nie zgłasza, aha, to trzeba dołożyć, a może tamto i tak dalej. Tak?
Jeżeli chodzi o plac zabaw, który na...
Nie chodzi o to. Panie burmistrzu, ja nie wiem, pan nie rozumie, że ja bym na dziś, nie wiem, jak ja bym na pana dzisiaj miejscu był, to ja bym odpowiedział jednoznacznie. Tak, popełniono trochę błąd, bo w czasie nie zrobiono, nie przeprowadzono remontu, ze względu na to, że furtka jest otwarta, psy wchodzą i tak dalej. Jest ktoś odpowiedzialny? Dobra, ja nie mówię o karach. Przypilnuję to, żeby było. Czyli całość znowu będzie otwarte to. No bo nic nie zrobiono w tym temacie. Czyli otwarte na oścież. Psy będą chodzić, jak będą chodzić, tak będą chodzić po tych urządzeniach.
Jakie pan radny widzi rozwiązanie, żeby postawić tam stróża, który będzie zamykał, otwierał i nie puszczał, nie wpuszczał psy?
No. Nie tłumaczę panu, ale czy pan nie może zrozumieć, że furtka dlatego jest otwarta, bo się rozłoży, rozeszły się te podtrzymujące pręty.
Ja to wszystko wiem i te wszystkie uszczerbki zgłaszamy.
I tylko ją je trzeba poprawić i ona będzie zamknięta. Wtedy, wtedy do dzieci,
Mało tego, kostka, która się porozchodziła i tak dalej. Ja tam byłem nieraz.
ja idę do dzieci, mówię, a dzieci mówią, że się nie zamyka. No to co ja mam ich uczyć? Jak ja mam ich nauczyć porządku? Nie nauczę.
Mo- Panie burmistrzu, może trzeba wystąpić do sądu w takim razie, kurczę.
Nic nie nauczę.
O...
Panie przewodniczący, ja z panem nie dyskutuję.
Ale ja do pana nie mówię, ja do burmistrza mówię.
No.
Bardzo dziękuję za trafną podpowiedź. Jeżeli wyczerpiemy wszystkie możliwości gwarancji, która jeszcze obowiązuje, to wtedy zgłosimy, zgłosimy do sądu. Oczywiście długo czekaliśmy na, na wymianę łożyska, ale się udało. Mam nadzieję, że uda się jeszcze.
No całe wakacje, całe wakacje.
No, no tak, zgadza się. Taka firma wybrana była. No, nie mamy na to wpływu i nie będziemy nikogo rozliczać teraz, jaka była firma wybrana, tak? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan radny Ryszard Rutkowski. No pan już skończył pytanie w tej chwili.
Dobra, to radny to niech nie, nie powie jeszcze tego, bo panu się widać, że śpieszy.
Jeżeli pan nie skończył, będzie mógł pan zabrać głos jeszcze.
Ja trochę z innej beczki, takiej też w ramach podziękowań. Chodzi tutaj o drogę od ronda Pultusk Wyszków. Chodzi tutaj o wycinkę tych wszystkich krzaczorów, drzew. Zmieniło to bardzo estetykę i tutaj działania pana burmistrza były w tym kierunku, żeby, żeby tutaj no, firma zaczęła to robić. Aczkolwiek bardzo dobrze wpłynęło to na estetykę, jeszcze tam zostało po lewej stronie, nie wiem, panie burmistrzu, czy to będzie jeszcze w tym roku zakończone, natomiast w tamtej kadencji bardzo się o to starałem. Wyszło tutaj, że w tym momencie poprawiło to naprawdę estetykę, są widoczne popławy, są, jest widoczny grabowiec po drugiej stronie, targowisko i bardzo ładnie to wygląda. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę pan burmistrz.
Te działania będą kontynuowane. W przyszłym tygodniu będę rozmawiał, żeby, żeby tak naprawdę wyciąć jeszcze troszkę więcej, bo mamy taki plan, aby poszerzyć trochę targowisko, zrobić miejsca parkingowe, tak żeby zwiększyć bezpieczeństwo tego miejsca targowiska właśnie. Także mam nadzieję, że w ciągu, nie chcę tu obiecać jakiego okresu czasu, ale poszerzymy ten teren tak, żeby bezpiecznie znajdowały się tam miejsca parkingowe dla osób, które, no szczególnie we wtorek i, i w niedzielę.
W niedzielę.
Dla niedzielę.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś wolne wnioski? Pan radny Sławomir Kmieciak.
Króciutko, jedno zdanie. Proszę Państwa, ja mam taki wniosek, żeby jak ognia unikać inwestycji dwuletnich, tam, gdzie wynika to tylko i wyłącznie ze względów finansowych. Bo jak z technologii coś jest duże i wymaga budowy długiej, no to to normalne, nie? Natomiast jak coś można zrobić w miesiąc, a większość tych boisk, tych wszystkich placów, które robimy, można zrobić w trzy miesiące, załóżmy. Nie, nie potrzeba więcej. My przekładamy to, rozkładamy na dwa lata. To zwiększa koszty, nasze też, bo jeżeli wykonawca wie o tym, że będzie miał przerwę, wie, że będzie musiał zabezpieczyć tę inwestycję, to sobie to drożej po prostu liczy. Unikajmy jak ognia, mamy środki, róbmy to w dwa trzy miesiące, rozliczajmy i koniec. To, to niczemu nie służy, bo to raczej się niszczy, yy, trzeba do pewnych spraw wracać, więc taki, tak, taką mam propozycję, nie mówię o już konkretnych Ale to boisko na, na skarpie ciągnie się już, widzę, i, i ma zamiar ciągnąć i to nic nie jest lepiej, a gorzej. I kto wie, czy te pieniądze, które tam zostały włożone, nie zostały zmarnowane po prostu, więc unikajmy. To nie jest zarzut, broń Boże, do nikogo, bo niektóre sprawy zastaliśmy, niektóre wynikają z takich pieniędzy, ale spróbujmy zrobić wszystko, żeby, żeby, żeby w jednym roku zamykać te małe inwestycje.
Proszę, pan burmistrz.
No, nie zawsze, panie radny, jest to możliwe, dlatego też jestem zdania, żeby unikać takich inwestycji, ale to od razu powiem, że one nie zwiększają wartości zadania. One nie zwiększają, ale przyznaję, że jeżeli jest możliwość krótkich projektów, ale nie zawsze tak jest, więc to czasami nie mamy na to wpływu.
No gdyby był firmą, która ma budować i nie zrobić pół roku przerwy i czekać, to na pewno bym większą stawkę zażyczył. Na pewno bym większą zażyczył. Nie tylko za sam robóty budowlane, ale za pilnowanie, za nadzór, za...
No, zasada konkurencyjności, ustawa o zamówieniach publicznych, wygrał ten, który zaoferował najmniejszą kwotę.
No tak, ale też musiał mieć swoją kalkulację.